Hejka, witajcie na moim kanale, ja jestem Hachi, a w dzisiejszym odcinku unboxujemy, <clears throat> otworzymy, przejrzymy sobie razem Memories BTS 2019 i powiem Wam szczerze, że jestem tak podekscytowana, ponieważ Memoriesy od BTS to jest coś, na co czekam dosłownie cały rok. Mam Memoriesy z 2018. Jeśli chcielibyście zobaczyć, jak wyglądała wersja poprzednia jeszcze przed tym filmikiem lub po tym filmiku, to tutaj gdzieś na górze daję Wam oczywiście adnotację, żebyście mogli sobie do tego właśnie filmu potem przejść. A w tym odcinku obejrzymy sobie właśnie rok 2019. I czemu jestem zawsze tak podekscytowana na Memoriesy? Moim skromnym zdaniem są to jakby, może nie albumy, ale <coughs> jest to moim zdaniem najlepszy merch, jaki BTS w ogóle wydaje, ponieważ jest to zwykle ogromna księga, która ma w sobie wszystkie wspomnienia, mega świetne zdjęcia i jest zwykle najlepiej wykonany ze wszystkich rzeczy, jakie wydają. Ale żeby może Wam właśnie pokazać, jak on wygląda, to może wezmę go do ręki. Tadam! Tak właśnie wygląda te Memories. Jak widzicie, jest przeogromne, przeogromne i do tego w przepięknym kolorze. Od razu pokażę Wam też, tak dla porównania jeszcze, Memories z 2018. O, jest ciężkie to będzie. <laughs> Jest to dosyć ciężkie, powiem Wam szczerze. Tak wyglądała wersja z tamtego roku. Bardzo się cieszę, że zrobili właściwie to tak samo, tylko zmienili kolor. I do tego te dwa kolory są przepiękne, ale ten kolor z 2019 wygrywa, jest taki różowo-łososiowy, po prostu matching z włosami. Więc jak widzicie, jest on naprawdę przeogromny i chciałabym jeszcze przed otwieraniem go wspomnieć mega, mega ważną rzecz. Bardzo często pytacie się mnie, gdzie kupuję albumy i takie inne właśnie rzeczy, jak memoriesy. I ja ostatnio wszystkie rzeczy związane z BTS kupuję z ich oficjalnego sklepu. On się nazywa teraz chyba Weverse Shop. On chyba zmienił nazwę, wcześniej nazywał się inaczej, ale teraz tutaj macie nawet ikonkę tego sklepu, żeby to było jasne. I hit jest taki, że faktycznie wychodzi albo tyle samo co z Polski, bo niestety przesyłka jest tam dosyć droga, lub troszeczkę mniej, nawet z cłem. Naprawdę ceny są różne, raz się opłaca, raz się moim zdaniem nie opłaca, ale generalnie ostatnio jakoś tak zamawiam tam, bo mi po prostu wygodniej. I trzeba to podkreślić, że wszystko, co ostatnio do mnie wysyłają, idzie w 2 lub 3 dni.
Nie wiem, <laughs> nie wiem totalnie, jak to jest możliwe, żeby przesyłka z Korei szła w 2 lub 3 dni. Nie wiem, jakiś bocian mi to przywiózł, nie wiem, naprawdę nie wiem, ale przesyłka jest super ekspresowa, więc jest droga, ale macie albumy praktycznie od razu, przynajmniej ja tak trafiłam. Jeśli mieliście jakieś kiepskie sytuacje z tym sklepem, to koniecznie napiszcie na dole, bo wiem, że wiele osób jakby interesuje się tą stroną oficjalną, ale czasami boi się zamówić, więc jeśli macie jakieś pozytywne rzeczy, to też oczywiście piszcie. Ja na razie nie miałam żadnych problemów, wszystko zawsze przychodziło do mnie świetnie zapakowane. Oplułam się, oplułam się i album. Do mnie wszystko zawsze przychodzi super, super zapakowane i mega szybko, więc warto to podkreślić. Tu już od spodu wypadają mi rzeczy, bo po prostu to wszystko jest takie ciężkie, więc myślę, że bez zbędnego gadania schodzimy na dół. Jestem ciekawa, czy mi się karta trafiła. Ostatnio w tamtym trafił mi się J-Hope i w sumie jeśli w tym mi się też trafi J-Hope, będę mega szczęśliwa, bo to jest moje słoneczko, okej? To jest moje słoneczko, będę mega szczęśliwa. Au, ten album chciał mnie skrzywdzić. Oczywiście najbardziej liczę na Jimina, bo jest to mój ultimate bias, ale ja zawsze jestem zadowolona z każdego członka. Jednak jak mi się trafi J-Hope, to będzie ciekawe, bo w każdym praktycznie albumie trafia mi się J-Hope, więc to chyba oznacza przeznaczenie. Dobra, dobra, przechodzimy więc do otwierania. Tada! Już jesteśmy tutaj na dole na mięciutkim kocyku. Od razu odpowiadam, czemu mam rękawiczki. Mam całe podrapane ręce i zdjęłam paznokcie, więc stwierdziłam, dobra, nałożę rękawiczki, bo mi się po prostu moje dłonie dziś nie podobają, tak? Tak. Zaczniemy od okładki. Jak widzicie, te literki, one właśnie tak fajnie połyskują. Tak wygląda album z boku, z tyłu. I otwiera się, słuchajcie, na taką klapkę magnetyczną. Tam w środku czuć, że są magnesy, więc jest to dosyć wytrzymałe. Dobra, położymy tak i zaczynamy. Otwieramy. Tum, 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 tum. I mamy takie zabezpieczenie, które sobie bierzemy, taką gąbeczkę. Okej, i mamy chyba w miarę dużo rzeczy. O, już na samym początku jest karta, więc może zaczniemy właśnie od takich dodatków. Tutaj mamy coś takiego. O, tu jest jakiś dzień. Coś takiego zapakowane w taką folię. O, zobaczmy, cóż to jest, bo nie mam <laughs> zielonego pojęcia. Przód tego czegoś wygląda tak. Czy to jest jakaś książeczka? A nie, to jest takie rozwijane coś. No dobra, to zobaczmy, jakież tu mamy zdjęcia. Są bardzo takie pomieszane, jeśli chodzi o tematykę.
Ojeju, jakie to jest ładne. Śliczne. Czy z tyłu też? Tak, z tyłu też coś jest. Jak super. Ej, w ogóle to jest bardzo fajne. Nie miałam czegoś takiego jeszcze nigdy. Do postawienia... Ojej, jak ten Jimin. Do postawienia gdzieś, wiecie, na biurku. Właśnie w taką harmonijkę. No nie wiem, taki mój pomysł jest na wykorzystanie tego. Nie no, ciekawy, bardzo fajny dodatek, bardzo ładne zdjęcia. Mamy coś takiego. To wygląda właśnie jak jakaś książeczka. Nie wiem, czy tam będą jakieś foty, czy jakieś opisy. Nie wiem, naprawdę nie wiem. O, o, o. O kurcze! To jest taka książeczka znów ze zdjęciami. Tutaj mamy na przykład 1 stycznia 2019, więc wydaje mi się, że będą tutaj takie zdjęcia chronologicznie ustawione. Tak, no to wygląda. Bardzo fajne. Czy to będą same zdjęcia grupowe? Jeśli tak, to będzie genialne. Na to się na razie zapowiada. O, o. Trasa Love Yourself, moja ukochana era. <laughs> Wspomnienia wracają. Fajnie, fajnie, że pomyśleli o czymś takim, co będzie miało tylko same, jakby wiecie, zdjęcia grupowe. Też jest to spoko wykonane, taka po prostu jak gazeta, taka książeczka. To jest piękne zdjęcie. Chcę to gdzieś mieć na ścianie. Chcę to gdzieś mieć na ścianie. Jak widzicie, tych stron ze zdjęciami jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ja bym nawet powiedziała, że to jest taki drugi mini memories. Więc bardzo, bardzo mi się to podoba. I to już chyba będzie ostatnia strona. Tak, super. Naprawdę nie spodziewałam się takiego dodatku. Memories w Memoriesie. Teraz czas na kartę. W poprzednim, pamiętam, trafił mi się J-Hope. Jeśli w tym mi się trafi J-Hope, to będę również mega szczęśliwa jak ostatnio, bo ja widziałam ogólnie te karty i naprawdę J-Hope'a, Jimina i Jungkooka mi się <laughs> podobały najbardziej. Więc jeśli to będzie ktoś z nich, to będę w niebo wzięta. Stresuję się, stresuję się. Wiecie, będę się cieszyć z każdego, bo jakby jestem OT7, ale któryś z nich będzie super, bo to były takie piękne karty.
Tak, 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 jeju! Ta karta jest taka śliczna. No zobaczcie. J-Hope z piękną różą. Mega mi się podoba to. Mega mi się podoba ta karta. Naprawdę jest prześliczna. Jeju, tak, moje modlitwy zostały wysłuchane. No niesamowite. Ja co prawda już nie zbieram za bardzo kart innych członków, ale chyba to już J-Hope sobie zostawię, bo jest przepiękna. Pokażę wam ją jeszcze tak z turbo, turbo bliska. Tak wygląda jej tył. Prześliczna, prześliczna. Dobra, a więc zaczynamy od właśnie tego całego albumu, bo jest tu naprawdę wiele, wiele stron. Najbardziej w Memoriesach podoba mi się to, że są zawsze na takim kole. Mówię zawsze, chociaż teraz jestem niepewna, jak to powiedziałam. Na pewno poprzednie były na kole i któreś jeszcze też były na takim kole. No, właściwie nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa, no ale chyba widzicie, o co chodzi. To wygląda jak taki segregator na karteczki szkolne. Ale to jest, słuchajcie, mega wygodne, bo możecie sobie to otworzyć i jakby te strony wyjmować. Bardzo spoko opcja dla osób, które lubią takie rzeczy wieszać na ścianach, czy bądź też, nie wiem, do zdjęć, czy coś. Super opcja. Tutaj, to może właśnie otworzymy sobie to. O nie, dobra. Dałam sobie radę. Może po prostu wyciągnijmy tą pierwszą stronę, bo chciałabym wam ją obrócić. W poprzednim było tak, że to zdjęcie można było sobie w ogóle wyjąć. Więc zobaczmy, czy tutaj też można. Tak. Jest taka kieszonka i możemy sobie to zdjęcie wyjąć. Tylko ostrożnie. O. Śliczne. Nie pamiętam, skąd było akurat to zdjęcie. Może jest podpisane. O, <laughs> chciałam powiedzieć, może jest podpisane, a z drugiej strony, jak się okazuje, jest kolejne zdjęcie, więc bardzo dobrze, że to wyjęłam i wam pokazałam. Oba są fajne. Więc widzicie, możecie sobie to wyjąć, ale normalnie to ma nawet przeznaczoną jakby taką ramkę, więc to jest naprawdę dość ciekawe. Nawet już chyba rozerwałam. Ja to ja. Więc odkładamy, zamykamy. Pięknie cacy, przechodzimy dalej. Czy to się rozkłada? Okej. Table of Contents. O kurczę, mamy tutaj po prostu wszystko, wszystko rozpisane. Ja chyba nie będę się za bardzo na razie w to wczytywać. Jeśli ktoś chce poczytać, co tu jest, to może sobie teraz ten filmik zestopować. A ja na razie przejdę dalej. Jak coś, to obejrzymy sobie, znaczy ja obejrzę sobie to później. Przechodzimy dalej i mamy takiego Taehyunga i to chyba też się rozkłada. Czy to jest takie twarde? I wiecie co? Muszę aż sprawdzić, bo Memories to jest jedna wielka tajemnica. Nie, to się nie rozkłada. Słuchajcie, ten papier jest tak twardy, że ja myślałam, że tu jest kilka zdjęć, ale nie, to jest sam Taehyung taki jeden. Ale ten papier jest mega, mega twardy, więc jestem w szoku. Przechodzimy dalej. O, pamiętam to. To był taki...
I love you, I love you. Ech, pewnie będę miała większość tego filmu na przyspieszeniu, bo po prostu te zdjęcia, no każde mogłabym komentować jako przepiękny, bo każdy jest przepiękny, prawda? I jak widzicie, też ta jakość samego albumu jest naprawdę nieziemska. Też zdjęcia są bardzo fajnie poustawiane. Zawsze są też podpisane. Widzicie, w którym miesiącu było wykonane, czy też się właśnie jakby ten etap dział, więc też jest spoko, że może wiemy mniej więcej, kiedy co się dzieje. To z tego co pamiętam, tu jest chyba nawet napisane BTS World Tour, Love Yourself, Speak Yourself, tak, tak, tak. To kojarzę właśnie te zdjęcia bardzo, bardzo dobrze z koncertów właśnie. Dobra, może my po prostu oglądajmy bez mojego durnego głosu i będziecie mogli po prostu nacieszyć się tymi zdjęciami. O, i tu mamy kolejną niespodziankę. Zdjęcie rozkładane, aż muszę przesunąć ten album. Śliczne. <clears throat> Od razu, ups, ups, aż widzicie, biję was tutaj, <laughs> biję kamerę. Trochę będzie przesuwania z tym albumem. Tak wygląda tył. Fajne. Bardzo mi się podoba. Jakie cudne i to się rozkłada. Ja boję się sprawdzić, co tu jest, bo to może być jakieś arcydzieło. <gasps> To jest arcydzieło. Jacy słodcy, no nie mogę. Ale to, po prostu to. Z tyłu, już są normalne zdjęcia, dobra. Myślałam, że jeszcze coś będzie z tyłu, no ale okej. Czekajcie. <laughs> Co? Co? Szczerze, pamiętam ten występ i do dziś mnie ciekawi, co miał stylista na myśli. No cóż.
O nie, czekajcie, to jest podwójne. To będzie z koncertu. Kurczę, z jakiego to jest koncertu? Zaraz znajdę. To chyba jest Los Angeles. Czy tu jest coś napisane? Tak. To jest Los Angeles. Czyli dobrze mówię. Jeszcze tutaj ten z tyłu trzeba rozwinąć. O, dobra, tak wam pokażę, bo już mi się trochę nie chce przesuwać tego albumu, bo jest on dość ciężki. Naprawdę, jest masywny. Chcę powiedzieć, że nie jesteśmy nawet w połowie. To jest, myślę, ważna informacja. Ważne jest też, żeby powiedzieć, że na przykład tutaj mamy zdjęcia z Summer Package, więc tak naprawdę w Memoriesach, jeśli na przykład nie kupiliście Summer Package czy tam Holiday Package, to i tak w Memoriesach będziecie mieli jakieś zdjęcia związane właśnie z tamtym merchem, więc no, dla mnie to jest niesamowite, że jest coś takiego, co po prostu ma w sobie cały ich rok życia. O mamo, ja to wyjmuję. Pokażę wam tylko, co jest na następnej stronie. <gasps> O mamo, ja to wyjmuję. Jakby to już nie wróci do tego <laughs> albumu. Od razu mówię, to już nie wraca. Jakby ja sobie to zabieram. Nie ma mowy. Jeju, teraz to zamknąć. No. O, chicken noodle soup. Dobra, nie wiedziałam, że tutaj będą z tego foty. Kurczę, jak to było dawno. Jeju, mam wrażenie, że chicken noodle soup wyszło dosłownie, nie wiem, miesiąc temu. Ten czas tak szybko leci.
Winter Package. Strasznie chciałam kupić Winter Package i się nie załapałam. Tak długo zwlekałam, że nie udało mi się w końcu Winter Package kupić, więc jeśli ktoś chce sprzedać Winter Package najlepiej z kartą Jimina, to może pisać na Instagrama. He is fashion king, ok? To ja to też zabieram. Zabieram to ze sobą. To nie może się po prostu zmarnować w samym albumie. To musi być gdzieś po prostu powieszone. A jeszcze tutaj mamy takiego pięknego Hobiego, no. Biorę, po prostu biorę ze sobą. I w sumie teraz tak myślę, że niedobrze jest pokazywać ten album swoim koleżankom armii, <laughs> ponieważ wiecie, tak łatwo wyciągnąć z nich strony, że wiecie, nigdy nie wiecie, co może się wydarzyć po takiej wizycie. O, i tu mamy już płyty i z tego, co kojarzę, tu będzie ich mnóstwo, bo mamy właśnie jedną i drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą, więc mamy 6 płyt. Tyle, że z tego, co pamiętam, strasznie ciężko jest je odtworzyć. Normalnie te wszystkie DVD czy Blu-raye z na przykład tras koncertowych chodzą mi normalnie na PlayStation czy w jakimś innym urządzeniu. Tak z tymi zawsze mam problem, one się nie odpalą na żadnym PlayStation, na żadnym takim odtwarzaczu normalnym. Na kompie, co śmieszniejsze, tym bardziej nie odtworzę, bo nie mam jakby wejścia na dysk, ale jak próbowaliśmy u mojej znajomej, to ciągle wyświetlało nam się coś o w ogóle braku dysku lub jakieś dziwne komunikaty. I z tego co wiem, jest to spowodowane zakodowaniem płyty, bo ona jest... No, ja się za bardzo nie znam. Wiem, że są jakieś kodowania płyty i trzeba wtedy ściągnąć jakieś programy, bla bla bla. Nam się w końcu udało i mogłyśmy to obejrzeć jakby Memories z tamtego roku. Generalnie bardzo fajne są tam rzeczy, takie krótkie, bardzo często filmiki. A jeśli chodzi o właśnie ten Memories, to by było, słuchajcie, na tyle. I no wyciągnęłam dwie strony, no jak widzieliście, no przyznaję się, wyciągnęłam dwie strony, ja po prostu ich potrzebuję, żeby były na wierzchu, <laughs> więc na pewno tam trafią, chociaż na razie je tylko tak położę, żeby się nie zniszczyły. I przechodzimy w takim razie do podsumowania.
A więc to by było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że takie otwieranie albumów czy innego merchu Wam się podoba. Jeśli również zakupiliście te Memories, koniecznie podzielcie się, co o nim myślicie, czy Wam się spodobał, albo czy po tym filmiku skusilibyście się właśnie na kupno. Jestem tego naprawdę bardzo ciekawa, bo no mi się oczywiście jak zwykle mega to Memories spodobało i nigdy, nigdy się po prostu na nich nie zawiodłam. Dlatego jestem ciekawa tym bardziej Waszej opinii. Więc to by było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jednak jeśli chcecie być ze mną na bieżąco, to pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę i subskrypcji tam na dole. Ogólnie, co tam jeszcze muszę powiedzieć? Nic chyba. <laughs> A teraz się z Wami żegnam, wysyłam oczywiście jak zwykle tonę buziaków. I pa pa! <laughs>